Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, gdzie zatańczyć na głowach różnych Sentineli na cmentarzysku Sentineli. Znowu to samo.
Masz kuźwa. O, tu jest monetka w ogóle.
To jest drugi.
Czekaj. A bierasz tą monetkę?
Nie.
A nie, a tu nie ma monetki, ja tak ciul. Tak dziwnie się świeciło, myślałem, że tu monetka jest.
Na głowach.
No tak, na głowie.
Jeszcze trzeba wejść na tą głowę.
Wchodź na te rampy. Znaczy to, co cię wywala, i wtedy cię ładnie wywala na to. Chłopy nam nawet zbudowały ładną rampę. Patrz, tutaj jest ładnie, tutaj będzie na dwa. Patrz, tutaj, leć tam. To z tej to idealnie zrobisz.
Okej.
Która to jest twoja trzecia czy druga?
Druga.
No to wskakujesz na ten laser tutaj, co chłopy zrobiły. Lecisz na drugą rękę, lecisz tą i na mnie. Jeśli rozkładasz lotnie na
Ja sobie do ciebie. Jeśli filmik Ci się podobał, nie zapomnij zlajkować go oraz zasubskrybować kanału.
mnie.